Kto kocha swoją mamę, łapkę w górze na pewno zostawi.
Jeszcze trzeba tutaj zostawić suba.
Hej, siemanko, z tej strony Mutu, witam wszystkich bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Nowy kebab się otwarł w Kielcach na ulicy Sienkiewicza, Budapest Kebab. Dzisiaj go sobie sprawdzimy, wybierzemy jakieś dwie pozycje, no i zobaczymy, czy będzie dobry, także idziemy tam sobie. Dobra, jest już nasz kebab, wejdźmy tam sobie. Witam wszystkich po dwóch miesiącach przerwy. Niestety nie dane mi było spróbować Budapest Kebab, ponieważ został zamknięty przez inspekcję sanitarną. Ogólnie straszna drama była z tym Budapest Kebab, tam słyszałem, że ludzie się pozatruwali, pisali w opinii tak samo, że jest brudno. No i musieli to zamknąć. Dostali podobno potężną karę, trochę poszporałem i tutaj wam wklejamy teraz oświadczenie. No i w jego miejsce otworzył się teraz nowy Roze Kebab. Dzisiaj go sobie sprawdzimy, zamówię na wszelki wypadek jakiegoś małego. No i sobie zobaczymy, czy faktycznie jest taki niedobry. Także lecimy tam. A tak lokal prezentuje się w środku. No i dobra, mamy już naszego kebaba. Wziąłem sobie średniego, bo niestety małych w tortilli nie ma. Cena osiemnaście złotych, więc bardzo korzystna. Z tego co zauważyłem, to mięso nie jest na bieżąco ścinane, tylko było podgrzewane, także to na minus niestety. No i niestety kręcił się tam też kule mocy, ale nie wyglądały na jakieś bardzo ohydne. Zobaczcie sobie, całkiem sporych rozmiarów kepsik. A więc co, spróbujmy go sobie. Zobaczcie sobie, w środku całkiem sporo tego mięsa. Wziąłem sobie tutaj oczywiście sos mieszany, mięso mieszane. Ten kurczak tutaj jest naprawdę w miarę okej, dobrze przyprawiony. No kurczaka trudno popsuć. Tej wołowiny tutaj w ogóle mi nie dali, bo wyczułam samego kurczaka. Ta tortilla tutaj taka skapceniała, cały czas mi opada. Mamy tutaj ogóreczka, pomidorka, także można tutaj to wyróżnić. Surówka tutaj to zwykły kapusznikow. Sosik tutaj leciutko kąsa, tak jak lubię. Powiem wam, że spodziewałem się tragedii, a kebab jest spokojnie do zjedzenia. Nie jest to poziom tych najlepszych kebabów w Kielcach jak u Pajdy czy Piri Piri, ale jest spokojnie do zjedzenia. Jak ktoś będzie gdzieś w pobliżu i będzie na szybko pragnął kebaba, no to myślę, że się tym nie zatruje. W lokalu widziałem, że jest czysto, więc chyba wzięli sobie do serca tą karę od inspekcji i odrobili lekcję. A co wy myślicie o Roze Kebab? Jedliście już? Smakowało wam? Dajcie znać koniecznie w komentarzu.